Świat to miliony cudów. Wystarczy je zauważyć, odkryć i docenić. Cudem jest drugi człowiek, jego uśmiech, dobry gest czy słowo. Cudem są marzenia, iluzoryczne plany i realny kształt ich spełnienia. Cudem jest każdy z nas, nasze serca, umysły, zdolności i zdrowie. Boże Narodzenie to świąteczny jarmark cudów, wymiany dobrego za dobre. Na świątecznym jarmarku cudów warto szukać produktów luksusowych, człowieczeństwa, empatii, miłości i zrozumienia. Z okazji nadchodzących świąt życzymy Wam wmieszania się w labirynt straganów pełnych cudów i zachwytu nad wyjątkowością dnia codziennego, docenienia rzeczy zwyczajnych, przyjęcia ich takimi, jakimi są, ale i targowania się o wartości deficytowe w naszym ludzkim, nieludzkim świecie. Cudownych świąt.
Nie mógł wiedzieć nikt, modląc się, czy słyszą nas. I jaśniejszy w sercach ton niedosłyszalny był. Dziś nie lękamy się, choć przeżywamy grozy czas, a przenosząc góry, nikt nie przeczuł własnych sił. Bo cuda dzieją się, gdy wierzysz w nie, gdyś pragnął ich i o nich śnił. Więc może sprawisz je któregoś dnia, gdy wierzysz w nie ze wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w nie.
Ten okropny czas, gdy słów modlitwy brakło nam, wszelkiej już nadziei cień znikł niby nocą ptak. A jednak stoję tu i serce pełne wiary mam, słów tych pełne, których mi tak bardzo było brak. Bo cuda dzieją się, gdy wierzysz w nie, gdyś pragnął ich i o nich śnił. Więc może sprawisz je któregoś dnia, gdy wierzysz w nie ze wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w nie.